Czy wiedzieliście o tym, że Bellatrix nie była tym, kim myślicie, że była? Chodzi tutaj o samo nazewnictwo Bellatrix, ponieważ Bellatrix jest tak naprawdę gwiazdą, ale nie żadną gwiazdą w świecie czarodziejów biegającą na wybiegu, tylko gwiazdą w gwiazdozbiorze Oriona, czyli takim na niebie. Coś, do czego często Rowling się odnosiła i nie bez przyczyny, ponieważ w łacinie Bellatrix oznacza wojowniczkę. Symbolika gwiazdy Bellatrix, zależnie od kultury, odnosi się do siły, odwagi i niezależności. I gdy spojrzymy na całokształt postaci Bellatrix w Harrym Potterze, jasno możemy zobaczyć, że odwagi jej nie brakowało, choć może była połączona trochę z głupotą, ale słaba również nie była, więc odnosi się to do siły. A co do niezależności, mimo tego, że była poddaną Voldemortowi, jego największą zwolenniczką, to tak czy siak odnosi się do jej kobiecej niezależności, ponieważ wśród śmierciożerców możemy mówić o jakiejś niezależności. W tej hierarchii śmierciożerców, ludzi wokół Voldemorta była bardzo blisko i mogła sobie pozwolić na bardzo wiele w porównaniu do innych. Oczywiście w kulturze Bellatrix jako gwiazda jest kojarzona raczej z pozytywnymi cechami, ale być może Rowling uznała, że sama nazwa jest super i być może chciała się odnieść do tych głównych cech, do tej głównej symboliki samej gwiazdy. A poza tym jest to jedna z najjaśniejszych gwiazd, którą widzimy na naszym niebie. Bellatrix też troszeczkę, można powiedzieć, że tak świeciła. Nie była gdzieś tam na uboczu schowana. A jeśli szukasz więcej ciekawostek na temat symboliki w Harrym Potterze, obserwuj mój profil.